Siema, witam was. Idziemy, tak jak obiecałem, do domu baraniny. <clears throat> Eee, jak z... Zaś, no widzicie, znowu nie wiem. No, spadaj. Eee, co? Oni tu już stoją znowu. Lefu. No i tak wbiłem. <laughs> Eee, jak nie nagrywałem, to e, rozmawiałem z tym Kir. Jak on ma? Kirstein jakiś. Ki, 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 ki. Kalkstein. Z tym gościem rozmawiałem. Yy, I mam zdobywać jakieś te sefiry, jakieś klejnoty to są. Mam na razie trzy. Z ostatniego musiałem wybulić i to ostro. pięćset, o właśnie, widzicie. Kurde. O, tu. Yy, musiałem wybulić pięćset y, tych orenów. Mam nadzieję, że ten Kalkstein mi to zwróci jakoś, nie wiem, kilka tysięcy da mi za to albo co. Bo to nie jest fajne. Tak tracić tyle kasy. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. W nocy mógłbym tu na niego poczekać i zrobić mu wjazd na chatę. I go zabić. Nie wiem, coś w tym stylu. No to też się nie da. Dobra, to ja wyjdę i tu po prostu wrócę. Pomedytujemy teraz i wrócę tu w nocy. No, lecisz, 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 jest. No, mam tam jakieś krzesiwko, więc... Wow, dopiero co jest rano. O! Dobra, muszę sobie jakoś lepiej usiąść, jak będę walczył. I już jest Dangerous. Dobra, zapiszę sobie tutaj, nie? Bo różnie to bywa. Coś tu siedzi? No kij, tu nikogo nie ma, ja chciałem tu z kimś walczyć. Pff. Mogłem się wypchać z, z takim czymś. Nie wiem, ani tu żadnych fajnych rzeczy nie miał, ani nic.
Ani nikogo zabić nie ma. O. Kijowe. A myślałem, że to będzie jakaś ekstra walka. Tak się normalnie przygotowywałem do niej, żeby ją nagrać i że będzie taka super, a tu dupa.
Już znika.
Eee. Biedaczka, biedaczka, dobra, to biedaczki gdzie teraz idziemy? Miałem z... A, trzy brosze od salamandry miałem. Dobra, to żeby zdobyć brosze od salamandry, to ktoś mnie musi zaatakować. A, z... A wiem, że atakują tylko w tej dzielnicy nie ludzi. O, może teraz jakoś przejdę. A, nie.
Chcę w...
Mój srebrny pierścień mu pokazuje. <laughs> Coś nie zadziała.
Marnujesz mój czas.
Właśnie widzę. No ale to i tak nie ma nic lepszego do roboty. Dobra, może tu gdzieś mnie zaatakują, nie wiem. Drzwi do domu kowala. O, idzie.
I już jesteś.
Hihi. Ach, ma brosze. I ma fisstech. I ma bakalię. O, ło, kurde. Ło, ucieknij. Stary, uciekaj. Czemu oni na siebie nie, nie... Czemu oni siebie nie atakują? O. Cs, ale mu odebrałem tylko tyle. Ech. On go olał centralnie. Dobra, jest. Ło, komuś tam ro... Kogoś tam niszczy tamten. No i nie ma. Ale masełkę przynajmniej. Też się gdzieś sprzeda.
Flider. No najlepiej to srebrnym by było, no nie? No, od razu inaczej się walczy. Tak jest. Bardzo ładnie, krasnoludzie. Lubię cię. Kły. Eee, dobra, wezmę. Możesz schować mieczyk. Zjem sobie coś, bo jeden gryz i... Ale mu serce wali. A, zniknął już, dobra. No niestety <laughs> nie wyprodukowało się ani jedna, in-, ani jedna kolejna brosza. Dobra. On zawsze tutaj stoi, ten Flederer. Fleder. Gdzie jeszcze mogą mnie zaatakować? Żryj bakalie. Albo co to tam było? Piesek. Nie, to już raczej nie. Kurde, tak będę łaził za tymi głupimi broszami. Zamknięte.
Nocą ulice są niebezpieczne. Dobrze radzę, wracaj do domu.
Zauważyłem. Dobra, wiecie co? Zdobędę te mm, jeszcze dwie brosze i wrócę. Wiecie co, jakby to powiedzieć, zrezygnowałem z poszukiwania tych broszur, broszek. Yy, salamandry. Normalnie wnerwia mnie to. Idziemy na groblę. Nie wiem, chłażę po tym już chyba z pół godziny i nikt mnie nie zaatakował. No nie, lepiej srebrny. O, Jest. No i bardzo fajnie. Czemu tu przyszłem? Przyszłem tu się przespać, albo raczej medytować, bo już mi się nie chciało iść tam do tego misia kudłacza i zaś bulić. Lepiej tu do ogniska i spokój. Do świtu. Płyniemy na bagno. Tam jest dużo roboty, dużo zabijania i w ogóle. Jezus. Jeez. Eee, pojemnik, a nie ma nic. <clears throat> No, przewoźniku jedziemy.
Us... Przewieź mnie. Czas to... Nie. Tak.
Się, da się. <clears throat> Chyba tylko za pierwszym razem nie dało się. A muszę te doły, ja muszę... Ostatnio też szukałem w tych dołach, ale ja wtedy szukałem w nocy, o ile dobrze pamiętam. A może trzeba szukać właśnie w dzień.
A zawisz, będą brały. Czyżby nowy klient?
Nie.
Zapraszam na moją łódź.
Co tu jeszcze było? Nie, nie o to mi chodziło, o dziennik. Dobra, anuluj to. Mm, tajemnica Berengara to było to. Coś tu jeszcze było. Jeszcze sześć syfinów, super. A te algule, echtiopsy. Nie umiem tych, od tych topielców języków wziąć. Dobra, tajemnica Berengara. <clears throat> Może w nocy tu muszę przyjść? Nie wiem. Zresztą w nocy to już to w ogóle musi być tak, jak teraz jest niebezpiecznie. To w nocy to nie wiem. Cześć ceglarze, widzę, że...
Mój ojciec wypalał cegły i mój dziad wypalał cegły.
że pracujecie.
Jasne było, że zostanę ceglarzem. Właściwie to się cieszę, że nie musimy wypalać cegieł.
Ołtarz wody na coś tam. Wody na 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 coś tam. Zmasakrowane z... O! <laughs> Z... I broszki znalazłem. Berengar nie żyje. Gdy spotkam Vesemira, to coś tam. <clears throat> Czyli jednak to był Berengar. Czy to jest? Jaskółcze ziele. Właśnie jaskółkę, znaczy jaskółcze ziele też muszę poszukać. Wow! Coś mi się wiucha.
Co to było?
Dobra, już. Nie, jeszcze nie. Już. No. Nie wiem, co to miało być w ogóle.
Nie ma nic do roboty.
Biały mirt, nie. O, jest tutaj. O, fuck. O kurde, to coś mnie zabije. LOL. Psst. dwudziesta pięćdziesiąt jeden. Yy, dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. No nie ma nic lepszego, no kurde. Ciekawe, ile teraz zadań mi się dezaktywuje. O Boże. O Boże, Boże. No, to było przed domem baraniny. Kurde. Hej. Takie fejle normalnie. Dobra, wrócę niebawem. Witam was znowu. Kurde, chyba po raz czwarty albo trzeci przynajmniej. Mam nadzieję tylko, że mnie te kwiatki nie zaatakują. Łoj, zaś ten Berserker.
No. Ale z-, ja nie lubię tego Lezegera. Gdzieś łaził, nie? Zimejka. Kurde, mm, wiem, że te topielce mają... Nie wiem, kto jest topielcem, kto jest utopcem. Ma jakaś w-, to jest jakaś w ogóle różnica. Jezu, gdzie ten dziadek mieszka? Kurde, i to jeszcze tak ten shit wybucha, no. Nie wiem, nie zbieram tego. O, przeszła mgła. Kurde, najbardziej się boję tych kwiatków. Bo takie są dość kijowe te kwiatki. O, tam jest jakieś miejsce mocy, dobra. Jak widzę kwiatka, to będę od razu uciekał. Teleportować się do laboratorium Kalksteina. O, fajnie. Zimejka, ja bym chciał jask-, y, jaskółcze ziele. Zimejka. Tam coś łazi, morze. Boż, boż, boż. O, jest jaskółcze. O! Czekaj! Niu. Fuck, on mnie zabija. Ło, shit. Mm, mm, mm.
Tutaj mi ledwo ciągnie. Ile mam tych jaskółczy, tego jaskółczego ziela? Gdzie to jest? Tu trzy. Hmm, nie pozbieram. <laughs> Z tego samego jeszcze raz pozbierał, to było fajnie. Uuu. To jest to pielec. Trzeba by im pomóc, no nie? Też mnie wykiwali. No, gaśnij. No i pierwszy raz ma gościu język. Dobra, nic. On widocznie też nic nie miał. Małą... Małą rozwałkę tu zrobili. Nieznane zioło.
Nie.
Fajnie. Gdzie mi to... A. Co mam w ogóle zaznaczone? Poszukiwa... Aha, tą z tą salamandrą. Jaskółcze ziele. O, o, to? Nie. Jaskółcze... O, tu rośnie. Jaskółcze ziele, ziele. Fuck, będę tak chodził i marudził. Nie, też nic nie rozumiem. O! Cukierek się przyda. Dobra, wiecie co? Yy, będę kończył. Tak, myślę, że skończę. Więc do zobaczenia następnym razem. Cześć.